Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mati i witam was w pierwszym odcinku z Farming Simulator siedemnaście. I dzisiaj taki krótki odcinek o prowadzenie po gospodarstwie, mam nadzieję, że wam się spodoba. A teraz przejdźmy do oprowadzenia po gospodarstwie. Tu mamy Ursusa C trzysta trzydzieści M z turem. Tutaj mamy dwie przystawki do niego. Tutaj mamy Ursusa trzydzieści pięć dwanaście z błotnikami. Tutaj mamy taki ładny zielony kultywator, odmalowany już. Dalej lecimy teraz dalej. A, tutaj zapomniałem. Pług, trójka, Unia Grudziądz, też fajne. Będzie za niedługo też film z orki nim. Tu mamy prasę zieloną Sipmę, trzy tysiące litrów pojemności. Mam nadzieję, że całkiem spoko ona będzie. Tutaj mamy, otwieramy. Tu mamy kolejny traktor Ursusa C trzysta sześćdziesiąt z kabiną. Siewnik mamy tutaj. Nie do końca pamiętam jaki, jaki to model. I tu mamy przyczepę, starą autosankę, taką niebieską. Lecimy dalej. O, tutaj teraz. Tutaj mamy water tank, beczkę do przewozu wody. Tu mamy zgrabiarkę czterogwiazdową, czerwono, żółto-niebieską i nową kosiarkę rotacyjną Samasza. Lecimy dalej. I pięć krów na początek. Przejdziemy sobie przez zagrodę na szybkiego. I tutaj już się ukazuje piękny, zielony, zielono-niebieski rozrzutnik. Dobry mod. Tutaj on jest bardzo dobry, tylko trochę ma mało, ona mało metrów rozrzuca i to jest właśnie złe w nim trochę, ale to się poprawi kiedyś. Tutaj idziemy dalej. Tu już widzimy ta Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć miodowy z przystawką. Tutaj mamy kopaczkę do ziemniaków. Tu mamy sadzareczkę, Agrozeta, Akwil do ziemniaków. I tu jest wszystko będzie. No, mam nadzieję, że wam się spodobało. Może jakąś akcję? Teraz możemy... Co wy na to, żeby odpalić Ursusa trzydzieści pięć dwanaście i pojechać zaorać jedną łąkę w tym odcinku? Kawałek łąki. Co wy na to? Może tak. Dobra, to idziemy do trzydzieści pięć dwanaście Ursusika. Wsiadamy. Odpalamy.
Jedziemy pod pług. Nasz piękny, nasz piękny trójkę Unia Grudziądz. I jedziemy na łąkę orać. Dobra. Do góry. Jedziemy. Możemy jechać. Taki krótki odcinek do dziesięciu minut. Będzie fajnie. Lecimy. W następnym odcinku może będzie kultywacja i siewy. A w tym będzie tylko ładna orka trójką pługiem. A podoba mi się ten Ursus. Ładny on. Jedziemy, jedziemy, jedziemy na pole. Będziemy śpiewać. Szkoda, że modu ręki nie ma, ale to nic. Tutaj zaoramy. Tą łąkę będziemy ogólnie orać. Na zagon. Jakoś w miarę gdzieś od środka zacząć bym chciał. Tu będzie ładnie. <clears throat> To będzie dobre miejsce chyba. Trzy. Jedziemy. I orka. Stój.